Cześć, witajcie w kolejnych kwalifikacjach do bitwy na żądanie i od razu bez wstępnych ceregieli. Może tylko jeszcze bardzo podziękuję Mikutowi za stworzenie intra po raz kolejny <clears throat> i szybciutko zaczynamy omawianie poszczególnych kandydatów. Kandydat numer jeden, Campana z jeden S B P na bacie. Widzimy odznaka mistrzowska, Radley Walters, duży kaliber i specjalista. Ponad dziewięć tysięcy obrażeń. <clears throat> Przepraszam, dziewięć fragów i ponad tysiąc pięćset expa bez żadnych mnożników na dziesiątkach, także świetny wynik. Dodatkowo osiemset czternaście punktów po spocie i widzimy, że przejechany dystans ponad siedem kilometrów, prawie osiem kilometrów, także bardzo, bardzo dużo. To może być bardzo ciekawa bitwa. Jeśli na nią chcecie zagłosować, no to oczywiście w ankiecie pod filmem wybieracie właśnie tą bitwę. Kandydat numer dwa to jest L X S na czołgu M X M cztery model tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, również Northwest, oznaka mistrzowska Radley Walters, specjalista, snajper i medal Kołobanowa. To jest w wersji zero osiem dziesięć. cztery i pół tysiąca obrażeń, dziewięć kili, ponad tysiąc siedemset expa, także też również świetny wynik i piętnaście punktów obrony bazy. To jest bitwa numer dwa. Bitwa numer trzy to Młody Olbrzym na T trzydzieści, Murowanka, odznaka mistrzowska Top Gun i obrońca. osiem i pół tysiąca obrażeń, sześć kili i ponad tysiąc pięćset expa oraz cztery tysiące trzysta potencjalnych i dziewięćdziesiąt dwa punkty obrony bazy, <clears throat> także mogło tutaj troszkę się dziać. Bitwa numer trzy. Teraz bitwa numer cztery to jest Kubas osiemdziesiąt dziewięć na T pięćdziesiąt cztery E jeden, mapa Prochorówka, odznaka mistrzowska, medal Delaglanda, Radley Walters, duży kaliber i specjalista. To był remis. sześć i pół tysiąca obrażeń, osiem kili, tysiąc pięćset expa ponad, dziewięćdziesiąt jeden punktów obrony bazy. Także również bitwa wyglądająca na dosyć ciekawą. I ostatnia bitwa, którą Wam chciałem przedstawić, to jest bitwa na Matyldzie Pedicabo Ego Vos in Asino, odznaka mistrzowska, Cool Headed, stalowa ściana, specjalista, obrońca i również medal Kołobanowa. dwa tysiące prawie czterysta obrażeń, dziesięć kili i ponad tysiąc sześćset expa otrzymanego. I widzimy jeszcze tutaj tysiąc trzysta potencjalnych, siedemdziesiąt siedem punktów obrony bazy. Także z takiej puli kandydatów wybierzcie bitwę, którą skomentuję i którą wspólnie sobie obejrzymy. Pozdrawiam, cześć.